Witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Męczennictwo ciąg dalszy, czyli walka z tym Xboxem z ostatniego odcinka. Postanowiłem sobie rozebrać ten napęd jeszcze raz i sprawdzić, co jest w nim nie tak do końca. Chciałbym spróbować naprawić ten napęd, ponieważ tak naprawdę w tamtym odcinku nie zrobiłem z nim nic oprócz wyczyszczenia i uruchomienia tych mechanizmów. Zrobić tutaj można w zasadzie dwie rzeczy, czyli dać więcej prądu na soczewkę lasera, pokręcić trochę potencjometrem. Tak jak widzieliście na poprzednim odcinku, wskazania były na 4,13 kOhma, także spróbuję zejść troszkę niżej. No i zostaje jeszcze przetrzeć soczewkę alkoholem i w zasadzie te dwie rzeczy zrobię, podłączę i zobaczę, czy będzie działać. Także co, do roboty. Mam tutaj wacik nasączony alkoholem i spróbuję delikatnie przetrzeć tą soczewkę takimi okrężnymi ruchami. Może się to uda. Dobra, teraz zostało pokręcić trochę potencjometrem od lasera, od DVD. Także rozbieram wszystko i dobieram się do płytki z elektroniką. Ok, mierzę jeszcze raz wartość na potencjometrze od DVD. No, mamy 4,11 kOhma, także muszę zejść troszkę niżej, żeby laser dostał więcej prądu. Dobra, pokręcę sobie trochę i zaraz wracam. Troszkę udało mi się wyregulować ten potencjometr. Taką wartość otrzymałem teraz. No i mamy 3,43 kOhma i myślę, że tak to zostawię i można sprawdzić teraz, czy w ogóle laser odczyta płytę. Ok, konsola uruchomiona, tak jak widzicie. Otwieramy napęd. Dalej jest ten dźwięk niestety. No i zobaczmy, czy płyta zostanie teraz odczytana. I zero reakcji. Totalne zero. Zrobię jeszcze jedną próbę, ponieważ ten Ridge Racer był troszkę porysowany. Wrzucę sobie bardziej przejrzystą płytę, taką bez rys. Ale wydaje mi się, że będzie to samo. I no niestety jest to samo. W ogóle zero reakcji. Także biorę jeszcze napęd na ostatnią próbę. Zwiększę jeszcze prąd na laserze, no i zobaczę wtedy. Próba druga. I tu już mamy taki hardkorowy wynik. I raczej tak zostawię 2,63 kOhma. Także tak jak mówię, to już jest hardcore. Ale tak zostawię. Ostatnia próba. Skręcam wszystko, no i zobaczymy, czy to ruszy. Próba druga, napęd złożony, zamontowany. Włączamy konsolę.
W ogóle tutaj występuje jeden problem, o którym nie mówiłem w poprzednim odcinku chyba. Mianowicie konsola nie daje głosu. Telewizor nie jest wyciszony, a więc to niestety jest problem w konsoli. Otwieramy. Wkładamy. No i co, ja to widzę ciemno. Ale zobaczmy. No i niestety laser tutaj jest całkowicie padnięty. Ja już tutaj niestety nie mogę nic zrobić. Kupno nowego lasera mija się z celem, ponieważ jest dostępny tylko na AliExpress, ale za horrendalną cenę i w ogóle nie opłaca się tego tutaj dokładać. Kupować nowego lasera jest to totalnie nieopłacalne. A więc taki szybki odcinek to był z próby uratowania tego lasera, ale jak widzicie niestety nie da rady. Także ja kończę. Jak ktoś pił kawkę, no to smacznej kawusi i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.